Dzień dobry, dzień dobry. Dojechaliśmy właśnie do Drohiczyna po dosyć długiej podróży. Strasznie ulewne deszcze po drodze, ale jesteśmy na miejscu. Zostajemy tu 4 dni łącznie, więc zapraszam Was na drohiczyńskiego vloga. Nasz pokoik. I tam mamy przedpokój i łazienkę. O Jezu, jak tu jest pięknie. Dotarliśmy nad zakole Bugu, ale okazuje się, że trafiliśmy na jakiś festyn. Są dni Drohiczyna i jest wystawa koni. Ale tylko dzisiaj, jutro już będzie spokój. Piękny las nad Bugiem. Jestem naprawdę pod wrażeniem tego człowieka, który dał radę tu przywieźć maka i wyrzucić śmieci i zostawić to na środku drogi w lesie. Nie wiem, co ludzie mają w głowie. Masakra. Niesamowicie magiczna rzecz dzieje się w Drohiczynie. Jak wychodzimy na spacer, to zaczyna padać deszcz, a jak wracamy i zostajemy w domu, to wychodzi słońce. Mamy jakieś magiczne moce, jeżeli chodzi o pogodę. Zjedliśmy właśnie obiadek w tej restauracji u Ireny, na terenie której też nocujemy. Babka ziemniaczana była pyszna, chłodnik był pyszny, pomidorowa też była dobra, ale zaguby były trochę zimne. Będziemy testować jedzenie przez parę dni, bo ja w ogóle bardzo lubię podlaskie jedzenie. W zeszłym roku, jak tu byliśmy, to mieliśmy niezmierny ubaw z tego mostu, bo jak się przechodziło na drugą stronę, to prowadziło wprost do drzewa, ale teraz podobno zrobiono tutaj ścieżkę dydaktyczną, więc idziemy zobaczyć, co jest po drugiej stronie. I doszliśmy do ścieżki dydaktycznej pieszo-rowerowej na wyspie Majówka. Dobrze, że ja w ogóle przyjechałam tu w adidasach i chodziłam cały czas w adidasach i zmieniłam sobie buty na balerinę, jak szłam na obiad i zapomniałam potem włożyć adidasów, więc mam bardzo dobre buty do chodzenia po błocie. Ideolo.
Spacerujemy sobie po tej wyspie. Idę po piachu. Nie wiem, czy jako ścieżka edukacyjna ona jest dokończona, bo nie ma tu żadnych takich tablic edukacyjnych, ani niczego takiego. Ale fajnie się tu przespacerować i teraz wyszliśmy na piękny widok na katedrę w Drohiczynie. Ale generalnie jest tu bardzo przyjemnie, natomiast popryskaliśmy się od stóp do głów preparatem przeciwko komarom i kleszczom i trzymamy kciuki, żeby zadziałał. Jak tu byliśmy rok temu, to widzieliśmy w tych okolicach bobra, ale dzisiaj akurat się żaden nie trafił. Drohiczyn, liczący około 2000 mieszkańców miasto nad Bugiem. Niegdyś pięknie rozwijająca się stolica województwa podlaskiego, leżąca na szlakach kupieckich, do której zjeżdżano licznie na sejmiki oraz do ośrodków edukacyjnych, w tym jezuickiego Collegium Nobilium. Dziś miasteczko kojarzone jest z pięknymi widokami i spokojnym wypoczynkiem. Drohiczyn chętnie odwiedzany jest przez turystów, ale nie doświadczycie tutaj ogromnych tłumów. Co ciekawe, z Drohiczynem związany jest Daniel Olbrychski, który ma tutaj swój dom, który podobno bardzo często odwiedza. Lojerek zebrał się do archiwum diecezjalnego w Drohiczynie, bo to jest taki drugi cel naszej wycieczki. Jednym celem są wakacje, ale drugim celem jest to, że Lojerek ma ogromną pasję genealogiczną i szuka tutaj dokumentów związanych ze swoimi przodkami. W ogóle pasja jest mega imponująca, bo on w swoim drzewie genealogicznym ma już ponad 1000 osób, gdzieś dotarł daleko do tych korzeni. To jest jego 10 lat pracy nad tym. Także fantastyczna rzecz. Natomiast ja w tym czasie, jako człowiek bez genealogicznej pasji, zbieram się powoli i idę sobie poczytać książkę nad Bugiem. Taką mam fantazję, chyba że zaraz lunie, to wtedy będę czytać książkę tutaj w pokoju. I zastanawiam się, czy się w ogóle malować, bo nie chce mi się na wakacjach. Może nałożę sobie jakiś krem CC.
Kolega chyba chce podejść do mnie, ale wstydzi się zagadać. Ja nie podchodzę do niego, żeby go nie denerwować. No i on też już zmienił zdanie. Znowu idzie w moją stronę. No nie mam nic dla ciebie. Nic dla ciebie nie mam. Taka jestem okropna. Taka jestem okropna. Nie wzięłam kociej karmy. Nie wzięłam kociej karmy, no. Co za baba ze mnie. Trochę mnie przerażają takie koty w takich miasteczkach wychodzące, bo jednak no jeżdżą tu samochody. Zawsze się o nie martwię. Ale no słodziaśny był ten kot. Ja jestem z tych, co wiecie, wszystkie koty moje, nawet te, co nie moje. Zawsze na wakacjach sobie jakiegoś kociego kumpla znajdę. Tutaj w Drohiczynie znajduje się sowiecki schron bojowy. On jest elementem linii Mołotowa, czyli takiej najdłuższej linii fortyfikacyjnej dwudziestowiecznej Europy. Powiem wam, że niby nie ma słońca, a jednak razi. A ja oksy zostawiłam w pokoju naszym. Gdy siedziałam nad Bugiem i czytałam książkę, to naszła mnie niezmierna ochota, ale taka wręcz pierwotna, niezmierna ochota na zupkę z proszku. W te pędy z nad tego Bugu pobiegłam do sklepu, żeby kupić sobie zupkę w proszku i ją zrobić i tak sobie potem myślę, Ewunia, przecież jesteś na wakacjach, to jest tyle dobrego podlaskiego jedzenia, które będziesz też dzisiaj jadła, a ty zamiast siedzieć nad Bugiem i książkę czytać, to biegniesz do sklepu. Ale tak zrobiłam. Wpadliśmy na taki pomysł, że zrobimy quest w Drohiczynie. Ściągnęliśmy sobie taką specjalną apkę z questami i idziemy robić nasz pierwszy quest. Bardzo się bawię dobrze przy tym, bo w ogóle nie wiem, nigdy nie robiłam żadnego questu i w ogóle nie wiemy, o co chodzi. Lojrek też nie, no ale zobaczymy.
Tak sobie myślę, że nie będę Wam pokazywać tego, co robimy w tych questach, bo zepsułoby zabawę to tym osobom, które to obejrzą, a chciałyby to zrobić samodzielnie. Ale generalnie zabawa polega na tym, że dostajemy wskazówki, gdzie mamy chodzić tutaj po miasteczku i chodzimy od punktu do punktu i rozwiązujemy zagadki, na które odpowiedzi znajdujemy w tych miejscach. Super sprawa, naprawdę. Fajnie odkrywać miasto w ten sposób. Akurat ktoś się przeprawia na drugą stronę Bugu. Wiecie co? No ręce opadają. Jak sobie pomyślę o tych ludziach, którzy to tu zostawili. Ukończyliśmy nasz quest i dostaliśmy nawet nagrodę, ale nie wiem, czy Wam mogę powiedzieć co, bo nie chcę Wam psuć niespodzianki, jeżeli będziecie dopiero ten quest wypełniać. Dlatego umówmy się, że jeżeli nie chcecie wiedzieć, to możecie przewinąć o 5-10 sekund ten film. Za wypełnienie questu dostaliśmy puzzle, ale super, będę układać. Bardzo fajny pomysł w ogóle z tymi questami. My jesteśmy w ogóle w Drohiczynie już drugi raz, znaczy ja jestem drugi raz, Lojerek jest chyba 10, <laughs> ale większość tych miejsc, które były w questie, znaliśmy, ale też fajnie było sobie zobaczyć Drohiczyn trochę od innej strony. I myślę, że jak gdzieś jeszcze pojedziemy, to będziemy z questów korzystać i sobie poznawać rejony, do których zajrzymy z takiej innej perspektywy.
O Jezu, ale ja wyszłam stamtąd szczęśliwa. Zamówiliśmy sobie kartacze i babkę ziemniaczaną, to znaczy ja zamówiłam kartacze, Lojerek babkę ziemniaczaną ze świeżynką, świeżyzną. Maćku, z czym ona była? <laughs> W każdym razie z takim gulaszem podlaskim. I oczywiście pozamienialiśmy się tym, zjedliśmy na pół. Psy na mnie szczekają. Dokończę może to, co mi przerwały psy. W każdym razie wyszliśmy stamtąd bardzo zadowoleni i babka ziemniaczana z pieca była świeża. Nie wiem, czy to dlatego smakowała zupełnie inaczej niż ta, którą jedliśmy poprzednio, ale była mega, naprawdę przepyszna. Ale moje kartacze też były boskie. I tak jedliśmy to pół na pół.
Po południu odwiedzamy oddaloną od Drohiczyna o około 20 minut górę Grabarkę, jedno z bardzo ważnych miejsc dla wyznawców prawosławia w Polsce. Według legendy, kiedy na początku XVIII wieku na Podlasiu szalała epidemia cholery, jeden z mieszkańców Siemiatycz dostąpił objawienia i za jego głosem wierni udali się na górę Grabarkę, przynosząc ze sobą krzyże. Obmywali się wodą z pobliskiego źródełka i modlili się, co miało uchronić ich przed chorobą. Później powstała tu cerkiew, która niestety została podpalona i doszczętnie spłonęła w 1990 roku. Została później odbudowana. Wokół cerkwi możemy zobaczyć krzyże wotywne przynoszone przez pielgrzymów.
Po odwiedzeniu cerkwi w Grabarce postanowiliśmy się przejść po prostu tutaj trochę po okolicy. Słychać dzwony z góry Grabarki. W większości tych tablic nie było rok temu i moim zdaniem one są bardzo ładnie zrobione. Fajne są te rysunki. Chciałam wam nagrać, jak tu pięknie słychać, nie wiem, co to jest, świerszcze czy jakieś inne stworzenie, ale jakiś wariat szaleje na jakimś, nie wiem, czy motorze, czy motorynce, czy jakimś dziadostwie. No i tyle z tej ciszy i spokoju. Zamilkł.
Ciekawa tablica. Ja nie zbieram nigdy grzybów. Raz, że ich nie widzę, bo ja potrafię wejść na grzyba, ale go nie zauważyć, a dwa, że nie umiem zbierać grzybów, nie znam się na grzybach, lubię jeść, ale nie lubię zbierać. Dużo tu jest takich ekstra zabaw dla dzieci i dla większych dzieci. Tu jest na przykład koło, które możemy zakręcić. Tu są pytania do tego koła, więc można sobie zrobić taką grę, a tam z tyłu są odpowiedzi. Fajny pomysł. Piękna pogoda dzisiaj w Drohiczynie. Idziemy sobie poczytać nad Bug. Wybraliśmy się na cmentarz żydowski w Drohiczynie. Chciałabym Wam go pokazać w tym vlogu. Byliśmy tam w zeszłym roku i na mnie to miejsce zrobiło bardzo duże wrażenie, chociaż tak naprawdę było bardzo niepozorne. I chcemy zobaczyć, czy coś się od tego czasu zmieniło, aczkolwiek poszliśmy sobie zupełnie inną ścieżką i nie wiem, czy tam dzisiaj dotrzemy. No, spacerujemy póki co po Drohiczynie.
Społeczność żydowska pojawiła się w Drohiczynie w XV wieku i występowała w różnej liczebności na przestrzeni dziejów aż do czasu okupacji niemieckiej w 1942 roku. W Drohiczynie istniało getto, a w oddalonym o około 60 km obozie w Treblince dokonywano masowej zagłady Żydów. Społeczność żydowska w Drohiczynie nie odrodziła się po tym czasie, a wielu z tych, którzy ocaleli, wyemigrowało. Przy cmentarzu stoi tablica upamiętniająca te wydarzenia. Cmentarz porasta mchem i czasami ciężko odróżnić macewy od trawy i kamieni.
Jest to widok bardzo smutny, tak myślimy, że jak byliśmy rok temu, to to miejsce było mniej zarośnięte, że teraz jest zarośnięte bardziej. Dużo mniej macew jest widocznych. Ten cmentarz jest bardzo zaniedbany, niezaopiekowany. Nie wiem, jakie są plany wobec niego, czy to się ma zmieniać, czy nie, ale wydaje mi się, że jest gorzej niż rok temu. Ale złota godzina wjechała na pełnej do tego stopnia, że ja tu jestem po prostu pomarańczowa w tym świetle. Zeszliśmy właśnie z wieży widokowej, policzyłam schody i wyszło mi, że jest ich 92, ale liczyłam tylko jak schodziłam, więc może to być pomiar niedokładny. Jeżeli ktoś z Was będzie kiedyś na wieży widokowej w Drohiczynie i będzie jakimś cudem oglądał tego vloga, to dajcie mi znać, ile tam jest schodów. Nie pokazywałam Wam chyba wcześniej, ale to jest miejsce, w którym się zatrzymaliśmy, u Ireny. Jest tu restauracja i pokoje gościnne. My mieszkamy tam z boku. Boże, nie mogę się napatrzeć. Ile rozkłada się gazeta? Szklana butelka. Butelka plastikowa. Wdrapaliśmy się po raz kolejny, ostatni już podczas naszego pobytu raz na wieżę widokową. Policzyliśmy te stopnie, faktycznie wyszło 92. Podziwiamy drohiczyńskie widoki. Bardzo chcielibyśmy tu wrócić i przyjechać na dłużej, przynajmniej na tydzień i tak sobie posiedzieć z kawką i książką na tarasie, na spokojnie, wychillować się tutaj. Myślę, że to jest bardzo fajna destynacja wakacyjna dla takich ludzi, którzy nie lubią tłumów, nie lubią jakichś, nie potrzebują jakichś niesamowitych atrakcji, <laughs> typu, nie wiem, kluby nocne i bary. Jest bardzo, bardzo przyjemnie.
Cieszę się, że zajrzeliśmy po drodze do zamku w Liwie. Bardzo fajne miejsce. Myślę, że warto tutaj zajrzeć. A teraz pakujemy się do samochodu i wracamy już do Siemianowic. Dzięki za to, że obejrzeliście tego vloga i do zobaczenia w kolejnym. Pa, pa!